Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, witam Was w 17. odsłonie serii LEGO Dostawa. Serii, której no nie zawsze mam okazję robić, ponieważ te zakupy rzadko się tak zdarza, że one są w jednym momencie u mnie nieotwarte zestawy w tak dużej ilości sztuk, żeby móc zrobić tą serię. No ale dzisiaj się udało i powiem Wam, że z tego można było zrobić spokojnie 3 odcinki tej serii, jak nie 4. Już Wam powiem, co dzisiaj sobie otworzymy. Przede wszystkim paczkę z LEGO Shopu, drobne zakupy z LEGO Store'u dzisiejsze, ponieważ nagrałem ten film, gdy widzicie ten film, to właśnie dzisiaj wróciłem, niedawno, myślę, że kilka minut temu, jak to nagrywam, wróciłem z LEGO Store'u z Warszawy, także są tutaj zakupy właśnie z dzisiaj, są zakupy z Biedronki z promocji minus 70% oraz paczka od Rockstara i chyba to nie jest wszystko. No dzisiaj sobie wszystko zobaczycie, a jest tego naprawdę dużo. Zapraszam. No to co, może na początek zacznijmy od tych najświeższych rzeczy. Mianowicie rzeczy, które sobie zakupiłem w LEGO Store, w LEGO Store'ach, bo w Mokotowie i w Arkadii kupiłem sobie inne trochę rzeczy. Na początek. O, tu katalog zły włożyłem, bo to jest jakiś inny, to jest inny, to jest World, to jest Klocki. A ten drugi gdzieś podziałem gdzie indziej, bo też World to jest Klocki zdobyłem katalog, mam ich łącznie 6. No to katalog, pokazuję wam, to jest najmniej ciekawa rzecz. Udało mi się w końcu dorwać tego kurczaka, którego od jakiegoś czasu szukałem, dlatego się bardzo cieszę. I tu jest figurka z 22 serii losowo, ale zaraz zobaczycie dwie, które nie są losowo, ale to już na innym ujęciu. Ten katalog na razie biorę, później wam pokażę wszystkie i już tutaj zmierzam z reklamówką numer 2, papierową taką torebeczką Lego. Fajne są, fajnie one wyglądają. O, tu są dwa świeżutkie katalogi, świetnie. I tutaj są figurki, które tam które były przez pracowników LEGO Store'u już wymacane. Ja sobie poprosiłem o figurkę papryki oraz o figurkę panią ze źrebakiem. Od razu mówię, to nie są te figurki, które mają związek z zakładami macherskimi. Nic z tych rzeczy, w żadnym wypadku. To są figurki oddzielnie. Będzie taki opening. W tym openingu najpierw otworzę sobie te losowe, które mają związek z macherskimi. To będą 3 saszetki, a później otworzę sobie dwie saszetki jeszcze na tym samym odcinku, w którym już są figurki, które były mi potrzebne. Oby się nic nie powtórzyło, bo 5 figurek na 12 to jest bardzo duża szansa, że coś się powtórzy, ale bądźmy dobrej myśli. Opening pojawi się no za dopiero jakiś tydzień, myślę, bo teraz mam dużo innych planów na filmy, jeśli o to chodzi, ale te figurki dwie już kładę tutaj. Zobaczcie, ta figurka losowa, żeby mi się tylko nie pomyliła, a to są te dwie wymacane. No właśnie, teraz ten World Toys Klocki, który wcześniej już katalog ich widzieliście. Jeśli kojarzycie starsze filmy, takie dosłownie starsze, sprzed 2 lat jakoś tak, był kiedyś vlog z tego miejsca. To miejsce wspominam bardzo dobrze, ciekawiło mnie, czy to miejsce jeszcze istnieje. Wybrałem się do World Toys Klocki, tam dorwałem figurki kiedyś z piątej serii. Tym razem tak dobrze nie było, ale nie dużo gorzej, słuchajcie. Figurka z The Lego Movie. To by jeszcze nic nie było takiego niezwykłego, ale tak sobie ja po prostu podszedłem do tych figurek i pomyślałem, że sobie te figurki pomacam. No i co? Tak naprawdę zależało mi i tylko na figurce tego pana, co robi sushi. No i za czwartą figurką udało mi się go wymacać. Prawdopodobnie udało mi się go wymacać. Musimy sobie to otworzyć. Mam nadzieję, że mam rację. Tego nie będzie openingu, dlatego szybko sobie otworzymy na tym tutaj odcinku. Jest. Kiedyś te figurki, pamiętam, w Carrefourze za 5 zł udało mi się zdobyć. Tym razem za 17, ale jeśli to jest ta figurka, która ja myślę, że to jest, to wszystko jest ok. O, nawet już rozerwałem tą saszetkę, trudno, ale ja się cieszę, ponieważ w środku był pan, co robi sushi. Jestem naprawdę mega zadowolony, bo jest to dla mnie figurka niezwykle cenna. Tak się ta figurka prezentuje. I natomiast jeszcze dwa katalogi stamtąd mi się udało zdobyć, co łącznie daje mi 6 katalogów jeszcze z tamtego Lego Store'u. I chyba tu już mogę kończyć, jeśli chodzi o zakupy z Lego Store'ów. Ale nie zakupy dzisiejsze. Już wam zaprezentowałem z World Toys Klocki, z dwóch Lego Store'ów. I jeszcze w kiosku dzisiaj taki dwupak, 2 z 9 magazynów w środku mogę trafić. Co ciekawe, co bardzo ciekawe, tutaj mamy 2 z 10, czyli zobaczmy, która informacja jest prawdą. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ta informacja jest prawdziwa, tutaj chyba się coś im pomyliło. Natomiast ja już sobie to otwieram, bo te magazyny, wiadomo, jeśli będzie recenzja czy coś, to byłoby oddzielnie. No, tak, coś czułem, że będzie to jest najsłabszy chyba z możliwych, a drugi, no niech my przynajmniej, no, wzięli tych. To nie są losowe w 100%, słuchajcie. Największa szansa, że się trafi któryś z tych właśnie. I są, nawet nie kojarzę, czy je mam. Słuchajcie, te magazyny policyjne tak łatwo pomylić. Ten chyba mam. Ten chyba mam, a tego nie mam. No trochę słabo, ale będzie dla was na jakieś konkursy coś takiego. Myślę, że będzie.
Takie będzie ich zastosowanie. A teraz przechodzimy do paczuszek. Paczki będą dzisiaj dwie i później przejdziemy sobie jeszcze do zakupów stacjonarnych z Biedronki i nie tylko. Paczka pierwsza to jest z Lego Shopu, druga w konkursie od Rockstara. Najpierw zaczynamy od tej z Lego Shopu. Ja już czekam, żeby zobaczyć, tam jest kilka porządnych nowych zestawów. I chyba zostanie mi tylko szpital, powiem wam, jak już te zestawy sobie otworzę, to tylko szpital mi zostanie. A, jeszcze jeden zestaw policyjny, ale to nie jest jakiś tam istotny teraz cel. Jakoś nie zależy mi bardzo na tym szpitalu. Otwieram sobie polibak. A to ważne, że on dotarł, bo był on dla mnie dość ważny. I on się prezentuje tak. No fajny jest ten polibak, powiem wam. Bardzo, bardzo fajny. Tam gdzieś go wkomponuję, jeśli chodzi o skatepark mój w Lego mieście. Gdzieś się jeszcze na pewno zmieści. Dwie figurki. Recenzję myślę, że zobaczycie kiedyś jakiś dzień, ale szybko jej się nie spodziewajcie, teraz są ważniejsze rzeczy do recenzji. No bo właśnie jutro na przykład, słuchajcie, wlatuje to. Jutro wlatuje ten piękny secik. Szczerze mówiąc bardzo, bardzo jestem ciekawy, jak on wypadnie względem tego z 2009 roku i to sobie na jutrzejszym odcinku porównamy. Ja się cieszę, że go mam. Widziałem go na ekspozycji w Lego Shopie, jak wygląda, w Lego Store, przepraszam, jak wygląda, czyli już wiem mniej więcej, ale i tak nie mogę się już doczekać, aż go otworzę. Dalej, tutaj wyścigówka. Dość taki set, który no nie wszystkim się spodoba, między innymi przez 4+. No ja też nie lubię zestawów 4+, ale powiem wam, że ta wyścigówka jest wyjątkowa, taka nie 4+, jak na 4+. Dodatkowo ma plus taki, że są tutaj nadruki, a nie naklejki, bo to jest seria 4+, czyli do 4+ zawsze też ma jakieś plusy, a nie tylko minusy. Choć no i cały czas jest to prosta konstrukcja, to nie jest to zła konstrukcja. No i park. Park to myślę, że spodziewaliście się, że w tej paczce musi się pojawić. Fajne drzewko pojawi się w ramach środowej recenzji już w tą środę, bo tutaj są wiele rzeczy, które trafią do miasta, więc myślę, że mogę go zrobić w formie środowej recenzji. I dwie minifigurki, czyli będę miał już łącznie trzy tajemnicze i dwie wymacane. Tak jak mówiłem, z tych trzech tajemniczych będziemy robić opening do zakładów bukmacherskich, z którego ktoś dostanie punkty, a z tych trzech, znaczy dwóch wymacanych po prostu sobie otworzymy później, tam będzie papryka i pani ze źrebakiem.
Tutaj takie szybkie podsumowanie zakupów właśnie z Lego Shopu. Ja jestem zadowolony, wziąłem te figurki, zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje, wszystko City, City, City. A czy no pięknie lub nie pięknie, bo niektórzy City nie lubią. Ja osobiście lubię i myślę, że wybrałem sobie zestawy, które są jednymi z lepszych w tej fali zestawów. No przede wszystkim na pewno te dwa z tyłu zestawy. No bo ta wyścigówka no fajna jest, ale nie jest jakaś niezwykła, a to są zestawy powiedzmy niezwykłe, no bo jest nowy koń, czyli już ten zestaw możemy nazwać od razu niezwykłym, a czy ten jest niezwykły? Na pewno nie, ale w tej cenie co występuje, wart jest uwagi. Natomiast polibak też bardzo ciekawy i już nie mogę się doczekać, aż sobie go otworzę. Nagram chyba nawet już dzisiaj dla Was tą recenzję, kiedy się wrzucę, gdy nie będę miał lepszego pomysłu na film. No nie oszukujmy się, to nie jest chyba najciekawsza na recenzja, aż tak bardzo. Tą paczuchę już naciąłem jakiś czas temu, by zobaczyć, czy zawartość się zgadza. Ogólnie tak chciałem sobie ją szybciutko otworzyć, ale nic więcej to nie jest otworzone. Co tu jest? Słuchajcie, moi drodzy, nie wiem, czy się orientujecie, ale Rockstar robił taki konkurs, nazwijmy to konkurs, tak, przez miesiąc z kawałkiem pojawiały się u niego jakieś formy zdobycia kodów, kody dawały punkty, ja zebrałem jako drugi najwięcej punktów, drugie miejsce miałem zaraz po Akbar Bricksie, no i wygrałem nagrodę, dość ciekawą nagrodę, ponieważ zestaw właśnie nowy, nowość na 2022 rok. Z początku miała być to wyścigówka, ale napisałem Rockstarowi, że ją już sobie zamówiłem na Lego Shopie i Rockstar kupił mi inny zestaw. Dziękuję Ci, Rockstar, za tą przesyłkę, ale jeszcze raz zajrzyjmy, co tam jest w środku, bo Was też pewnie to ciekawi, jaki ja zestaw sobie chciałem zdobyć. Ten zestaw też by był w paczce na Lego Shopie, ale właśnie, tak jak mówię, ten zestaw Rockstar mi kupił. I tutaj jeszcze jest, zanim ten zestaw, bo on już tam jest, to tutaj chciałem pokazać, on też dorzucał w swoją figurkę wilka. I prawdopodobnie to ona zagości teraz tam, gdzie jest pomnik w drugim parku, bo ona bardziej na to pasuje. W każdym razie na razie nie będę sobie jej otwierał, nie chcę tych elementów pogubić. Wiecie, jak ten wilk wygląda. Dziękuję, Rockstar, za tego wilka. I patrzcie, o! Tutaj jeszcze <laughs> wiem, o, ale tak naprawdę nie widziałem tego wcześniej po prostu. Rockstar dał tutaj 4 złote, no gdyż zamawiałem przez OLX, ta oferta tam wystawił za 4 złote, ale to nie będę was teraz sprawdzał, o co tam chodzi. My tak po prostu z Rockstarem, jak coś zamawiamy sobie, to tak przez OLX-a wtedy wychodzi taniej. Taki sprytny sposób dość. Ale zobaczcie, 60323, no czy ten samolot jest ładny? Ja się długo zastanawiałem, czy on mi się w ogóle podoba. Przyjrzałem się mu lepiej i jest ok. Wyobraziłem sobie go, jak będzie wyglądał otwarty.
I będzie naprawdę ok, ale brakuje mu czegoś, jakichś nadruków, no. Już chyba wolę, jak jest taki pusty, niż miałyby być naklejki, więc w sumie nie będę narzekał i zrecenzuję wam go kiedyś też, jak nastąpi tylko na to jakiś dobry moment i będę miał właśnie jakiś wolny dzień na kanale. No to lecimy. Zakupy z Biedronki, ale nie, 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 zanim jeszcze zakupy z Biedronki, a jest ich naprawdę dużo, takiego klauna, zobaczcie, zakupiłem sobie małą rodzinę 10. To jest poniedziałek, wtedy zobaczycie jego recenzję. Właśnie jego i będzie ta recenzja połączona z recenzją takiego Polibaga 60565, również urodzinowego. To są obydwie rzeczy chyba z 2020, jeśli się nie mylę. To jest 2019, słuchajcie. Trochę ten clown ma w takim razie. Oraz to jest 2021, czyli to jest 2019, to jest 2021. Myślę, że to będą naprawdę, będzie ciekawa recenzja tych dwóch rzeczy. Na początku muszę was uprzedzić, że rzeczy, które teraz się pojawią, są raczej w celu sprzedażowym, w większości, no ale tak, sprzedaż albo konkursy. Najpierw pokażę wam rzeczy, które raczej na sprzedaż, ale może sprezentuję też jedną swojej siostrze ciotecznej, którą w tym miejscu serdecznie pozdrawiam. Takie oto kostki z Friends. No i cały szok, całe zaskoczenie w tych kostkach kryje się pod ich ceną, którą pragnę wam powiedzieć. Bo może mi nie uwierzycie, ale kupiłem je w Biedronce za 11 zł. Porównajcie sobie, zobaczcie na Promoklocki najniższą cenę i to już wiecie, że wychodzi korzystnie, a myślę, że trochę się na tym wzbogacę, jak będę to sprzedawał. O jedno mniej, tak, zgadza się, o jedno mniej kupiłem natomiast kostkę Dots. Zobaczcie, ile ja tego mam, z tego 3 to są takie i jedna taka. Wziąłem wszystko, co było, uwierzcie mi, z Friendsami to samo. Brałem wszystko, co tam było, żeby tylko zdobyć jak najwięcej. I te kostki także planuję albo sprzedać, chociaż wiecie co, na pewno jedna idzie na konkurs, który jest już w niedzielę na kanale, o tym konkursie wam mówiłem. Jedna będzie na tym konkursie, który będzie na live'ie, bo na live'ie będą się naprawdę w niedzielę fajne rzeczy działy, ale to jeszcze w sobotę fajny post informacyjny na ten temat wleci. Na pewno żadnej sobie nie będę otwierał, bo w ogóle mnie ten zestaw nie interesuje, a widziałem go dzisiaj w LEGO Store. Był taki malutki, taki, serio. Bo był otwarty. Za ile go kupiłem, to też was pewnie ciekawi. Nie chcę was skłamać, ale też coś poniżej 10 zł, na pewno, ale zapomniałem ceny, serio, przepraszam was, że ceny zapomniałem. Przechodzimy dalej. O, tu jest taki trochę poniszczony, nie można za to za bardzo te uchwyty łapać. Tutaj już cenę pamiętam i to także będzie na konkursie. Mam ten zestaw i on także będzie na konkursie W niedzielę ze stanców. To nie jest jedyna rzecz, którą dzisiaj wam pokazuję ze stanców. No i jaka cena? Możecie zgadywać. 9 zł. No bo gdyby po tyle były stancy, myślę, żeby zrobiły furorę. Chociaż nie są idealne, to za 9 zł to ja wątpię, że znalazłaby się osoba, która by tego nie kupiła i bym na pewno ja zebrał całą kolekcję, bym sobie zrobił taki fajny park kaskaderski w swoim mieście Lego. No ale to są takie marzenia, żeby były w takiej cenie zestawy. Wątpię naprawdę, że tak będzie kiedykolwiek. No i tak jak mówię, za 9 zł on będzie na konkursie w niedzielę, będziecie mogli ten zestaw zdobyć. I teraz przechodzimy do większych zestawów, których także jest kilka. Na początek 33 zł. Lego Minions. Co prawda zestaw 4+, ale myślę, że ktoś go kupi, bo także go planuję sprzedać, od razu mówię, nie interesują mnie klimaty minionków i raczej będę go sprzedawał. Też będzie się można na tym wzbogacić. Kolejne rzeczy, niestety już zapomniałem ceny, przepraszam was, ale powiem wam tak, z każdą rzecz, którą kupiłem, to jest nie dość, że poniżej katalogowej to co raz, to wiadomo, ale poniżej najniższej ceny, jaką pokazywały promoklocki. W ogóle to dzięki promoklockom się dowiedziałem o tej promocji, bo oni tam informowali. I to są, zobaczcie, takie zestawy z Dotsów. One nie są najgorsze, fajny jest ten kaktus. Mi bardziej się podobał ananas, ale nie planuję ich raczej otworzyć, chociaż któż to wie, patrzę na ten element, no nie, raczej nie będę ich otwierał. Przynajmniej jakoś, nie wiem, może, ale ja osobiście wątpię. Za to zaraz będzie rzecz, którą będę otwierał, ale nie, jeszcze nie. Teraz natomiast jest Disney. Także nie pamiętam, za ile go kupiłem i pewnie się domyślacie, że ja tego Disneya nie potrzebuję i albo komuś sprezentuję, na przykład właśnie tak jak mówiłem swojej siostrze ciotecznej, albo po prostu trafi na sprzedaż po konkursów. Myślę, że was takie na Disneya to by średnio interesowały konkursy, więc na konkurs nie oddam. Tu się dzieje ciekawie, słuchajcie. Stan 60293, cena 30 kilka złotych, serio. Możecie mnie wiedzieć, 30 kilka złotych za to dałem, cena katalogowa to jest 329,99, ale ta promocja minus 70% naprawdę takie wiele takich ofert dawała. No i co? Ja mam takie zestawy dwa z dwóch innych Biedronek, bo ja wstałem o 5:30, jeździłem po tych Biedronkach i udało mi się polować dwa te stan 60293. I uważam, że to jest dość korzystna cena, no dość korzystna, no bo jest bardzo korzystna. Jeden tutaj w tym przypadku sobie otwieram. Recenzji nie będzie takiej typowej recenzji, ale kiedyś w ramach środowego filmu z miastem pojawi się przyzdobienie na pokaz kaskaderski miasta i wtedy tam zobaczycie ten zestaw, ale recenzji takiej no nie będzie. Nie planuję robić takiej recenzji, niestety odsuwam to na bok i ostatnia tak, dobrze mówię, to jest ostatnia rzecz z Biedronki.
Harry Potter 76390, ten nowy kalendarz adwentowy. Wszystkie były w takim bardzo słabym stanie, dlatego myślę, że sobie go zostawię. Ja nie lubię Harry Pottera, ale myślę, że sobie go zostawię na adwent w 2022 roku. Bo ja bardziej powiem wam, jeśli chodzi o te kalendarze, to chcę po prostu sobie jakieś otwierać, mi jest bez różnicy jakie. Bo ja te kalendarze traktuję bardziej jako dobrą zabawę, że tak sobie codziennie po jednym okienku otwieram. No i tak się prezentują moje zakupy z Biedronki, a teraz przechodzimy do podsumowania moich wszystkich zakupów. No zobaczcie, jak to się wszystko pięknie prezentuje. Z tyłu bardziej te rzeczy biedronkowe, ale nie tylko. Taka aż piramida się z tego ułożyła. No ja jestem z tych zakupów bardzo, ale to bardzo zadowolony. Teraz już was żegnam. Mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać recenzji tych rzeczy. Oczywiście nie wszystkich, ale no przede wszystkim opening figurek i recenzje takich rzeczy jak park czy ten zestaw. Ja już was żegnam. Pa.